No, moi kochani, jest nasz dzień, nasze święto. I co bym wam powiedziała? Nasze święto? Żebyśmy były zawsze radosne, uśmiechnięte, szczęśliwe, zadowolone, pełne energii, pełne radości i szczęścia. Ja tu akurat pilnuję wnusię. Oczywiście ja nie pilnuję, tak jak mówiłam, na stałe, ale tak z doskoku na godzinkę. Właśnie y, przyszłam sobie z drogi. Jest, <laughs> jest. Nie będę pokazywać, bo pewnie się to rodzicom nie spodoba, więc ją trochę ukrywam <laughs> przed światem. No i kochani, co wam powiedzieć? Żeby kobiety były takie cudowne zawsze. Żebyśmy świętowały to nasze święto przez cały rok. Nie tylko od czasu do czasu. Nie tylko jeden raz. Czujmy się kobietami przez cały rok, cieszmy się, bawmy się, bądźmy kobiece. Zadowolone, szczęśliwe, radosne, uśmiechnięte. Nie czekajmy na prezenty tylko raz w roku. Prezenty mają płynąć przez cały rok i nieważne, kto je kupi. Nawet jak kupimy sobie je same, tak? To będziemy szczęśliwe i zadowolone, bo prezenty mają być dla nas radością. Ja sobie sprawiam naprawdę dużo prezentów. Jestem mega, mega przeszczęśliwa, bo ja wiem, czego chcę, co potrzebuję w danym momencie i co sprawi mi radość. Kochane kobiety, bądźcie takim światłem dla siebie, a będziecie światłem dla wszystkich innych. Chcecie być szczęśliwe, chcecie być, jak to się mówi, ładne, bo na ogół się dba o to zewnętrzne piękno i mówicie mi często: Bożenko, ja jestem taka, ja jestem taka, ja jestem gruba, ja jestem brzydka. Kochani, wcale nie patrzcie na to, jaka jesteś. Patrz na to, jaka jesteś w środku. Wiesz, jakie to jest ważne? Wiesz, jak wiele osób by chciało być pięknym na zewnątrz, ale nie ma tego piękna wewnątrz. Jeżeli masz piękno wewnątrz, to jest, uwierz mi, jesteś piękna na zewnątrz. Ja to przerabiam właśnie teraz. I tak wiem z doświadczenia. Mimo wieku, mimo że już jestem w takim wieku emerytalnym, to ja jestem szczęśliwa, zadowolona, piękna, otrzymuję, otrzymuję wiele komplementów. I dopiero teraz się dowartościowałam, uwierzyłam, że jestem tą wspaniałą kobietą i uwierzyłam, że nieważne ile mam lat i jak wyglądam.
Bo piękno mam w sobie. Jeżeli je będę pielęgnować dalej, to nieważne, czy będę miała dziesięć lat więcej, czy dwadzieścia, bo ze mnie to piękno będzie płynęło jak ze źródełka. Więc kochane dziewczyny, zadbajcie o swoje piękno wewnętrzne. Tak, o swoje piękno wewnętrzne, o swoją magię, o swój uśmiech, o blask w oczach. Słuchajcie, będziecie się czuły wtedy jak gwiazdy na czerwonym dywanie. A jeszcze do tego ubierzcie sobie coś pięknego, kolorowego, to co lubicie, w czym się dobrze czujecie. Użyjcie waszych perfum, waszej pomadki, waszego, nie wiem, wisiorka, naszyjnika, co tam macie, szpileczki i zobaczycie, jak to działa. No to jeszcze raz, kochane dziewczyny, wszystkiego najlepszego w naszym święcie. I ja wam życzę, wam i sobie, żeby to nasze święto nie było tylko raz, żeby nasze święto było cały rok, żeby panowie nas adorowali przez cały rok, żeby przychodzili do nas kwiatami niezależnie od sytuacji, czyli od, nie tylko od święta do święta, ale tak spontanicznie, po prostu kupi bukiet kwiatów i ktoś ci podaruje. To jest dopiero cudowne, to jest dopiero magia. Wtedy czujemy się mega, mega i niepotrzebne nam żadne święto. Wtedy to jest dla nas prawdziwe święto, kiedy pijemy smaczną, cudowną kawę, pyszną, w pięknej filiżance, kiedy nam świeci słońce, kiedy kupiliśmy sobie coś spontanicznego, kiedy ktoś nam coś powiedział tak na ulicy fajnego i to jest nasze święto. Więc celebrujmy te nasze minuty, ja zawsze powtarzam, nasze piękne minuty, kochajmy je. Ja piłam miętową kawę i pamiętam ją do dziś, ten smak. Kochani, więc zapamiętujcie te smaki, te sytuacje, melodie, yy, te uczucia, yy, kiedy ptak śpiewa i to wszystko, co się dzieje wokół nas. Utrwalajcie to jakby aparatem fotograficznym w naszym sercu, bo wiesz, jak utrwalisz w głowie, to to ucieknie, umknie, ale jeżeli utrwalone jest w sercu, to jest tak jak tatuaż, on nigdy się nie zmywa i zawsze powraca do nas. No to buziaki, kocham was, kocham was, kocham was, kocham was, cudowne kobiety, moje księżniczki.